Dodała.
Czynniki, które oddziałują na nasze zdrowie, zależą od nas samych, a także od tego, jak w poszczególnych resortach postrzega się problem zdrowia. On niestety nie jest priorytetem, a musimy sobie chyba powiedzieć, że edukacja, sport, także infrastruktura, niewątpliwie środowisko bardzo oddziaływuje na nasze zdrowie.
Podczas kongresu zostanie podsumowany stan polityki zdrowotnej w najważniejszych resortach i obszarach życia społecznego. To wszystko, co przygotowaliśmy teraz. O 10:15 kolejne wydanie wiadomości w Radiu Zielona Góra. Do usłyszenia.
Sponsorem prognozy pogody jest Budowlane Centrum Dystrybucji, salon sprzedaży systemów dociepleń Kaparol, Zielona Góra, ulica Dekoracyjna 6.
No w końcu zrobiło się trochę cieplej. 21 minut po godzinie 9. O tej porze w Zielonej Górze mamy 2,5 stopnia. Szał. Ale będzie cieplej. Synoptycy przewidują maksymalnie 7 stopni. Przewidują również przelotne opady deszczu.
Sponsorem prognozy pogody jest BCD, oficjalny dystrybutor systemów dociepleń Kaparol, ulica Dekoracyjna 6.
Ktoś pytał, jak się masz, jak się czujesz, ktoś, z kim rok wojnę grasz, wyczekuje ktoś, kto nocami ulicami gra.